Dzisiaj się sama nagrywam, bo Arkadiusz pojechał na Runmageddon. No po prostu on jest wielkim fanem, jest też ambasadorem <laughs> Runmageddonu, także super, kochanie, baw się tam dobrze. A ja sobie postanowiłam, że pójdę sobie na maczę, no ale jakąś książkę wezmę. Tak jak widzicie, to jest nasza biblioteczka, ale to jeszcze nie są wszystkie książki, bo moje dzieci tyle książek czytają i to później wszystko jest u nas gromadzone. Więc tak się zastanawiam, co by sobie tutaj zacząć czytać. Jaką serię? Mamy Jo Nesbo, nie wiem, jak to powiedzieć, czy Purzyńską, czy może John Green. Dajcie mi znać, dam Wam tutaj ankietę, a ja Wam powiem tak, że jestem w pięknej tutaj takiej tunice, sukience od Belibe. Tak, pięknie to wygląda, zobaczcie, o tak. No i oczywiście książkę, którą zaraz sobie zapakuję, to do takiej ładnej torby od mojej uskrzydlaczki, która zawsze mówi, to będzie bardzo dobry dzień.